Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Jóźwiak, jestem doradcą techniczno-handlowym firmy Alter. Firma zajmuje się produkcją systemów detekcji gazów. Na dzisiejszej prelekcji opowiem Państwu o podstawowych zasadach systemów detekcji gazów w kotłowniach i garażach podziemnych. Na początek ramy prawne, które mówią nam o następujących kwestiach. Rozporządzenie ministra infrastruktury z dnia 12 kwietnia 2012 roku w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. To rozporządzenie mówi, że urządzenia sygnalizacyjno odcinające dopływ gazu należy stosować w tych pomieszczeniach, w których łączna nominalna moc cieplna zainstalowanych urządzeń gazowych jest większa niż 60 kW. Kolejny punkt mówi, iż zawór odcinający dopływ gazu do budynku, będący elementem składowym urządzenia sygnalizacyjno-odcinającego, powinien być instalowany poza budynkiem, między kurkiem głównym gazu a wprowadzeniem przewodu do budynku. Kolejny punkt mówi, że instalacje gazowe zasilane gazem płynnym mogą być wykonywane tylko w budynkach niskich, to znaczy takich do 12 metrów. Oraz kolejny punkt zabrania stosowania w jednym budynku gazu płynnego i gazu z sieci gazowej. To samo rozporządzenie w innym paragrafie mówi nam, iż w garażach zamkniętych należy stosować wentylację i tak mechaniczną, sterowaną czujkami niedopuszczalnego poziomu stężenia tlenku węgla w innych garażach, niewymienionych w punktach 1 i 2 oraz w kanałach rewizyjnych służących zawodowej obsłudze i naprawie samochodów bądź znajdujących się w garażach wielostanowiskowych z zastrzeżeniem paragrafu 150 ustępu 5. I to dotyczy garaży powyżej 10 stanowisk. Kolejny punkt mówi, że wentylację mechaniczną sterowaną czujkami niedopuszczalnego poziomu stężenia gazu propan-butan w garażach, w których dopuszcza się parkowanie samochodów zasilanych gazem propan-butan i w których poziom podłogi znajduje się poniżej terenu. Także kierując się tymi zapisami, wiemy, że w garażach, w których znajduje się więcej stanowisk parkingowych niż 10, należy stosować czujniki detekcji spalin oraz jeżeli posadzka garażu jest zaniżona poniżej poziomu terenu, należy stosować czujniki gazu propan-butan. W przypadku stosowania systemów detekcji gazów możemy wybrać różnego rodzaju sensory. Mogą to być sensory półprzewodnikowe, sensory katalityczne, sensory elektrochemiczne, sensory absorpcyjne podczerwieni oraz sensory tak zwane PID, czyli do wykrywania lotnych związków organicznych. Przy projektowaniu i doborze systemów należy zwrócić uwagę na podstawowe parametry, takie jak potencjalne źródła wypływu gazu, charakter możliwego wypływu oraz topografię pomieszczenia. Kolejny punkt mówi o parametrach fizykochemicznych gazów, rodzaju wentylacji, obecności źródeł ciepła, zmienności warunków klimatycznych, lokalizację potencjalnych źródeł zapłonu oraz wyposażenie pomieszczenia. I tak te szczegółowe rozmieszczenie głowic pomiarowych powinny uwzględniać zalecenia co do rozmieszczenia czujników gazów wybuchowych i tlenu zawarte w normie PNEN 60079-29-2 oraz substancji toksycznych zawartych w normie PNEN 45544-4. Przykładowe rozwiązania tutaj dla kotłowni. Tutaj jest przykład podstawowej centralki do systemu detekcyjno-odcinającego typu SDO. I ten system składa się z centralki SDO ZA, głowicy pomiarowo-detekcyjnej GDX80, sygnalizatora akustyczno-optycznego typu TSZ4D oraz zaworu elektromagnetycznego odcinającego gaz. I system ten współpracuje na podstawie otrzymanych informacji z głowicy pomiarowo-detekcyjnej GDX80, wysyłając sygnał do sygnalizatora akustyczno-optycznego oraz do zaworu odcinającego gaz. Do systemu tego można również podłączyć modem GSM żeby otrzymać powiadomienie na przykład na telefon komórkowy lub inne urządzenie, jeżeli na przykład nie ma obsługi miejscowej w danej kotłowni, powiadomienie takie zostanie wysłane poza obiekt, w którym nastąpiło rozszczelnienie detekcji gazu. System współpracuje poprzez wyjścia przekaźnikowe. Do tych wyjść przekaźnikowych w centrali można podłączyć również inne urządzenia, na przykład wentylację można podłączyć lub wysłać po prostu sygnał do systemu nadrzędnego, który monitoruje pracę w danym zakładzie czy w danym budynku. Jeśli chodzi o zalecenia projektowe w kotłowniach, mamy następujące kwestie. W przypadku gazu ziemnego, czyli metanu, który jest właśnie głównym tutaj składnikiem gazu ziemnego, który jest znacząco lżejszy od powietrza, głowicę należy umieścić powyżej możliwego źródła ulotu gazu i możliwie blisko sufitu, zazwyczaj w tej warstwie 15 do 30 cm od sufitu. Natomiast w przypadku gazu płynnego propan-butan, który jest cięższy od powietrza, głowicę należy umieścić możliwie nisko nad posadzką, na wysokości 15 do 30 cm od posadzki. Głowicę można montować na ścianach, filarach, podporach lub wysięgnikach, w zależności od możliwości w danym obiekcie i przeszkodach, które są w danym obiekcie zamontowane. Głowicę należy umieszczać możliwie blisko potencjalnego źródła emisji gazu, lecz nie bliżej jednak niż 1 metr od <clears throat> źródła emisji gazu lub nie dalej niż 5 do 8 metrów od możliwego źródła emisji gazu. Jest to podyktowane po prostu tym, że na przykład przy uruchamianiu urządzenia grzewczego następuje minimalny wypływ gazu z takiego urządzenia. Jeżeli ten czujnik będzie zbyt blisko, będzie nam się wzbudzał system detekcji gazu. A odległość 5 do 8 metrów jest warunkowane tym, że czujnik ma taki po prostu zasięg pracy. Jeżeli będzie za daleko czujnik zamontowany od źródła emisji gazu, no po prostu nam tego gazu nie wykryje lub wykryje go nam już po prostu za późno, gdy to stężenie gazu w innym po prostu miejscu, w danym obiekcie będzie już na tyle duże, że może nastąpić wybuch tego gazu. Głowicę nie należy montować w miejscach o dużym nasłonecznieniu oraz w pobliżu źródeł ciepła, ponieważ może to generować i powodować zakłócenia w przepływie gazu i różnych substancji wybuchowych. Głowice nie powinny znajdować się w miejscu występowania silnych pól elektromagnetycznych, z tego też względu, że mogą być zakłócenia prawidłowych odczytów i prawidłowych pomiarów. Teraz jeśli chodzi o przykładowe rozwiązania dla garaży podziemnych, taki podstawowy system detekcji gazów dla garażu podziemnego może wyglądać następująco. I tutaj możemy zastosować konwerter transmisji KT16, sterownik modułów przekaźnikowych SMP8, głowice pomiarowo-detekcyjne Smart Maxi, moduł wizualizacji MW32 oraz tablice ostrzegawcze typu OTS12L. Konwerter transmisji KT16 odpowiada tutaj za odczyt informacji z głowic pomiarowo-detekcyjnych Smart Maxi. Natomiast sterownik modułów przekaźnikowych SMP8 służy nam do wysyłania sygnałów do systemów nadrzędnych. Jest to po prostu element, który ma ustawialne przekaźniki, które powiadamiają nam system nadrzędny, na przykład wentylację, uruchamiają nam sygnalizację akustyczno-optyczną lub po prostu elementy, które mają nam zareagować w przypadku wykrycia podwyższonego stężenia gazu. Tablice ostrzegawcze OTSL 12L, jeśli chodzi o garaż podziemny, najczęściej montuje się nad wjazdem do garażu, nad drzwiami wejściowymi oraz w samej hali garażowej wewnątrz. No, tablice należy zamontować w miejscach widocznych dla użytkowników, żeby w przypadku, kiedy nastąpi podwyższenie stężenia gazów, tablice się uruchomiły i powiadomiły o niebezpieczeństwie użytkowników i wtedy użytkownicy powinni natychmiast opuścić daną halę garażową. Modułowy system detekcji nadzoru współpracuje właśnie, tak jak już powiedziałem, z systemami nadrzędnymi.
Oczywiście z tablicami ostrzegawczymi, również poprzez wyjścia przekaźnikowe z wentylacją awaryjną. System wizualizacji pracy MW32 mówi nam o prawidłowym działaniu pracy systemu detekcji lub też wyświetla nam przekroczenia stężenia gazów lub różne sytuacje awaryjne, które mogą się pojawić w danym momencie pracy systemu. System nadzoru garażu możemy połączyć z systemem komputerowym za pomocą oprogramowania Alter Monitor. Jest to bardzo fajne oprogramowanie, które możemy zastosować przy zdalnym monitorowaniu systemu w danym garażu podziemnym. Polega to po prostu na wysłaniu sygnałów cyfrowych poprzez konwertery cyfrowe do oprogramowania komputerowego i dzięki temu odbiorca, nadzorca danego garażu widzi pracę systemu w garażu i w razie pojawienia się sytuacji alarmowych może szybko zareagować. Jeśli chodzi o rozwiązania przykładowe dla garażu podziemnego i zalecenia projektowe, to podobnie jak dla kotłowni kierujemy się przede wszystkim właściwościami fizykochemicznymi gazów. I tutaj w garażu głównie będziemy starali się monitorować stężenie tlenku węgla ze spalin oraz stężenie gazu propan-butan w garażach, gdzie jest dopuszczalny wjazd pojazdów napędzanych gazem propan-butan. I tak w przypadku tlenku węgla, który jest nieco lżejszy od powietrza i łatwo się z nim miesza, najczęściej zaleca się umieszczanie głowic na wysokości od 150 do 220 cm nad posadzką. Chodzi tutaj o tą strefę wysokości twarzy człowieka, tak żeby ten gaz się dobrze miesza z powietrzem i najczęściej po prostu, ponieważ jest bardzo toksyczny dla człowieka i organizmów wszystkich żywych, to musimy tutaj mieć na względzie to, żeby ten czujnik był na tej wysokości, żeby jak najszybciej zareagował na dane stężenie. W przypadku gazu płynnego propan-butan oraz dwutlenku węgla, przy czym dwutlenek węgla najczęściej się tutaj stosuje dla spalin samochodów ciężarowych. No, w garażach podziemnych bardzo rzadko się dopuszcza wjazd pojazdów ciężarowych, choć zdarzają się tutaj też pojazdy napędzanych olejem napędowym, tak, czy silnikiem diesla, więc można zastosować czujniki dwutlenku węgla. Jeżeli stosujemy właśnie te czujniki propan, butan i tlenku węgla, należy je stosować możliwie nisko nad posadzką, na wysokości od 15 do 30 cm. Głowice możemy montować na ścianach, filarach, podporach lub wysięgnikach, w zależności od możliwości w danym obiekcie. Przy ustalaniu lokalizacji głowic należy zwrócić szczególną uwagę na rozmieszczanie elementów wentylacji. Jest to związane oczywiście z tym, gdzie stężenie gazów będzie się nam pojawiało oraz w których elementach i w których miejscach to stężenie będzie najwyższe. Dlatego wentylację należy po prostu dobierać zgodnie z danym gazem. Jeżeli będzie do czynienia tutaj z gazem cięższym, to gromadzącym się nad posadzką, wentylacja musi być wyciągana, wyciąg wentylacji musi być zamontowany nad posadzką. Tak samo jak czujniki do stężenia gazów. Kolejne urządzenie nadrzędne systemu detekcji, to znaczy konwerter, sterownik wyjścia przekaźnikowe, moduł wizualizacji, najlepiej zlokalizować w szafie sterującej wentylacją, ponieważ system ściśle współpracuje z automatyką właśnie wentylacji w garażu i podczas pracy i sterowania systemy te muszą jakby być zależne od siebie. Zgodnie z normą PN 50545-1 :2012 detektory stosowane w garażach podziemnych powinny posiadać 3 progi alarmowe. I teraz może przejdę do najczęściej zadawanych pytań. Tutaj, jeśli chodzi o systemy detekcji gazów, mogą pojawiać się od Państwa pytania typu, czy systemy detekcji gazów możemy zakwalifikować jako urządzenia przeciwpożarowe. I tak systemy detekcji można zakwalifikować jako urządzenia przeciwpożarowe wtedy, gdy oprócz detekcji niebezpiecznego stężenia gazu Te systemy wykonują jakieś działanie jeszcze dodatkowe, na przykład zamknięcie dopływu gazu lub sterowanie wentylacją. No, system ten stricte zabezpiecza nam przed powstaniem pożaru, przed wybuchem, więc jak najbardziej możemy traktować ten system i zakwalifikować go jako urządzenia przeciwpożarowe. Kolejne pytanie, jakie może tutaj być Państwu takie no, nasuwające się przy projektowaniu i doborze systemów. Czy okablowanie systemów detekcji gazów powinno być wykonane za pomocą kabli przeciwpożarowych? I tutaj okablowanie w przypadku tych systemów no, nie powinno być wykonywane przewodami przeciwpożarowymi. I wynika to z tego, że systemy detekcji gazów no, nie muszą działać w trakcie pożaru. One zabezpieczają nam przed powstaniem pożaru. Ale już w trakcie pożaru, jeżeli już nastąpi to no, z jakichś tam względów może innych niż wybuchu, no, system detekcji gazów no, nie ma tutaj już jakby znaczenia na tyle, żeby system działał w trakcie pożaru. Wtedy następuje ewakuacja, opuszczenie obiektu, a system detekcji gazu już no, nie ma większego tutaj znaczenia. Jeżeli scenariusz pożarowy wymaga, aby centrala systemu sygnalizacji pożarowej zamykała dopływ gazu, odbywa się to niezwłocznie po pojawieniu się alarmu stężenia gazu bez żadnej zwłoki czasowej. I kolejne pytanie, które często się pojawia, czy centrala systemu detekcji gazów może być zlokalizowana w kotłowni? Oczywiście uważamy, że tak, może być zlokalizowana w kotłowni, a wręcz powinna być zlokalizowana w kotłowni, bo dzięki takiemu rozwiązaniu do centrali nie mają dostępu osoby postronne, a tylko osoby, które zostały przeszkolone z obsługi systemu oraz odpowiadają za utrzymanie danego obiektu. Często porównuje się tutaj przepisy dotyczące systemów SSP, czyli nadzoru pożarowego, do systemów detekcji gazu. I są to dwa zupełnie inne systemy, które działają w zupełnie inny sposób. Także tutaj system detekcji gazów i centrala od systemu detekcji gazów jak najbardziej może być w kotłowni. Systemy detekcji gazów, a systemy detekcji pożaru, jakby tutaj to są dwa oddzielne systemy, nie należy ich ze sobą łączyć, ale jakby tutaj podejście projektantów do tych systemów jest różne, dlatego zwracam tutaj Państwa uwagę na to, że jak najbardziej możemy centralę zamontować w kotłowni. Tak jak powiedziałem wcześniej, system detekcji gazów nie musi działać podczas pożaru. On ma nam zabezpieczyć przed powstaniem pożaru. Także to mam nadzieję, że tutaj pokrótce Państwu jakby przybliżyłem te wszystkie aspekty związane z detekcją i projektowaniem. Gdyby Państwo mieli jakieś dodatkowe pytania, to zapraszam tutaj do zadawania pytań na czacie lub bezpośrednio po prelekcji. Tutaj podaję Państwu do siebie dane kontaktowe. Można wysyłać maila. Po zapoznaniu się z Państwa pytaniami jak najbardziej postaramy się odpowiedzieć na wszystkie pytania, które Państwo będą mieli. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam i zapraszam do współpracy.